Witam i zapraszam na prezentację gogli F P V firmy NaPolskimNiebie. Model pięciocalowy. Gogle wykonane są z wytrzymałego tworzywa A B S. Część, do której przykładamy twarz, wyłożona jest gąbeczką dla zwiększenia komfortu użytkowania. Gogle mogą być użytkowane przez osoby noszące okulary. Waga gogli wraz z monitorem to tylko dwieście czterdzieści gram. Zawartość zestawu: obudowa, soczewka Fresnela oraz śruby i naklejki maskujące.